E, jakie nastroje przed tą walką z Czakijewem?
Jakie nastroje? Bardzo bojowe, no. Nie mogę dać odpuścić, yy, muszę, muszę po prostu boksować. No, widzieliśmy, wiadomo, że ja nie jestem zawodnikiem typu Lebiediew, raczej nie Lebiediew, no Lebiediew nie bije za dużo ciosów, ale typu Jones, że na każdy ruch Lebiediewa uderzał cios, tak, no ale yy, gdzieś tam na pewno dużą poprawkę trzeba wziąć i, i boksować po prostu, nie unikać, nie uciekać, yy, nie, nie czekać tylko na przetrwanie, tylko wyjść, boksować, yy, uderzać, tak? Wiadomo, że jest to tylko człowiek i, i wszystko się może zdarzyć w czasie tej walki, więc yy, jadę tam po to, żeby wygrać, no innej, innego wyjścia nie widzę.
Mówił pan też, że chciałby walczyć ze zwycięzcą pojedynku Lebiediew-Jones. To była bardzo krwawa walka. E, nadal pan to podtrzymuje, chciałby pan walczyć z Jonesem?
Jak najbardziej, nie przeszkadza mi. Jones jest bardzo niewygodnym i nieprzyjemnym zawodnikiem, Jest bardzo dobrym zawodnikiem, tak jak widzieliśmy, no. I techniczny, i gdzieś tam ta kumulacja ciosów, które dostał Lebiediew, one się skumulowały i dlatego Lebiediew, można powiedzieć, prze, prze, przegrał walkę, no. Z kumulacji, nie z jednego, tylko z całości jakby tych wszystkich rund. Nie pamiętam dokładnie nawet której, chyba albo w dziewiątej, albo w dziesiątej chyba przerwali. Albo w jedenastej? dziewięć, dziesięć, jedenaście, nie, nie pamiętam naprawdę, tak, tak byłem yy, tą walką za, zainteresowany, nie patrzyłem, nie, nie patrzyłem na rundę, tylko od razu po, po rundzie to było z trenerem rozmawianie, kto, co, jakie błędy, co powinien robić, poprawianie i tak dalej, mówienie, więc yy, dużo, dużo roboty, no, dużo roboty. A powiem szczerze, no czterdziestojednoletni e, zawodnik, e, dzisiaj będzie boksował czterdziestoośmioletni, nie skreślajmy ich tak szybko, to są naprawdę zawodnicy, można powiedzieć weterani, ale weterani, którzy mają bardzo duże doświadczenie i którzy na pewno nie, nie oddają walki bez walki, tak? Oni tutaj wyjdą i na pewno zrobi wszystko, żeby, żeby wygrać.
E, tutaj oglądamy Krzysztofa Zimnocha z McCallem, e, ale gdzieś tam już słychać tę melodię walki ze Szpilką. Czy pana zdaniem pojedynek w ringu to jest jakby dobra, dobry sposób na rozwiązanie takich osobistych, e, osobistych jakichś kłótni?
E, Teraz może to już nie będzie... E, e, to, to może nie jest kłótnia, to jest pewien, e, e, pewien honor, pewne e, postawienie kropki nad i, kto tutaj jest lepszy, kto zasługuje na miano, można powiedzieć, w pewnym sensie najlepszego ciężkiego i e, zdaje mi się chyba rywalizacja, rywalizacja sprzed nawet boksu amatorskiego, tak mi się zdaje. Gdzieś tam pewnie jakieś zatarczki były i to się skumulowało i dlatego Artur jest bardzo wybuchową osobą i, i gdzieś tam wybuchło, tak, i no i stało się, no. Ja myślę, że będzie to bardzo ciekawy pojedynek. E, oczywiście stawiam na Artura. E, jest szybki, silny, mocno bije, e, nie boi podjąć się walki, wchodzi w ciemno i, i to będzie moim zdaniem pewna, pewne atuty Artura. E, atuty Zimnocha, że w miarę dobrze, raczej w miarę dobrze, dobrze bije z kontry i, i fajnie mu wchodzi ten lewy sierp, ale to jest, to jest walka, to wszystko się może zdarzyć w pierwszej, można powiedzieć, no nie w pierwszej, ale w, pierwszych, w pierwszych sekundach pierwszego starcia już walka może się zakończyć, więc myślę, że tak nie będzie. Myślę, że będzie to pojedynek przynajmniej cztero-sześciorundowy i obejrzymy kawał dobrego boksu.